Jaka przemiana? To prowadzi do kolejnego pytania, które pojawia się często, czy hipnotyzer zamieni mnie w kurczaka? <laughs> Co jest takim jakimś stereotypem. I nie wiem, dlaczego zawsze kurczak się pojawia, bo rzeczywiście, kiedy widzieliście albo widzicie osoby będące ochotnikami na scenie podczas show hipnozy, to oni stają się zarówno postaciami, jak i czasami e, zwierzętami. Więc odpowiedź jest bardzo prosta. Jeżeli pozwolisz sobie na to, żeby wejść w taki świat własnej wyobraźni, w której bycie kurczakiem będzie w danej chwili dla ciebie fajne, tak, będziesz czuć się jak prawdziwy kurczak. Nie będziesz udawać, że jesteś kurczakiem, tylko będziesz naprawdę doświadczać, jak to jest mieć skrzydełka i takie małe nóżki. Ale to jest kwestia współpracy. Słuchajcie, hipnozą nie da się niczego wymusić. Hipnoza bazuje na relacji osoby hipnotyzowanej z hipnotyzerem. Hipnotyzer nie jest w stanie zrobić nic, jeżeli drugi człowiek nie pozwoli sobie na to, żeby w ten stan wejść. Hipnotyzer nie zrobi nic, jeżeli druga osoba będzie stawiała opór.